Kto może być aktorem na diagramie przypadku użycia? Przejdźmy do specyfikacji U M L dwa pięć i przeczytajmy ją ze zrozumieniem. Aktor to rola odgrywana przez użytkownika lub każdy inny system, da-, który współpracuje z, e, subject, z obszarem. Więc jak tu widzimy, aktorem może być człowiek i to jest, y, często spotykany temat, kiedy mamy użytkownika, który współpracuje z systemem. Schody zaczynają się, kiedy mówimy o innych systemach i tu zaczynamy mieć wątpliwości. Więc może być to każdy inny system, to prawda. Natomiast, y, zobacz słowo inny. Oznacza to, że nie ten sam, który projektujemy, musi być to inny współpracujący system lub inny współpracujący komponent. Coś, co znajduje się poza zakresem, y, o, który właśnie analizujemy i omawiamy. I zobacz, że nie mamy tutaj pojęcia czas. Aktorem nie może być czas, nie jest to ujęte w specyfikacji U M L dwa pięć. Aktor reprezentuje rolę odgrywaną przez, y, człowieka, y, zewnętrzny sprzęt lub inny system. Czyli zobacz, może być aktorem również sprzęt, to też się tutaj mieści. Y, co więcej, aktorem, aktor nie musi być koniecznie, y, specjalną, mm, jednostką, może po prostu, y, pokazywać rolę, w jaką, y, ktoś wchodzi, czyli rolę, w jaką wchodzi człowiek, to niekoniecznie jest Jan Kowalski, ale może być to rola menadżer, to niekoniecznie jest system i tu nazwa systemu, ale może być to określona rola tego systemu, jaką, y, odgrywa we współpracy z tym systemem. Często spotyka się to, że powiązujemy, y, przypadki użycia z aktorami więcej niż jednym, również z tymi aktorami, które biorą udział w realizacji tego przypadku użycia. Jeśli tymi aktorami innymi, które biorą udział w realizacji przypadku użycia, są inne systemy, moje osobiste, prywatne podejście do tego tematu jest takie, że ja raczej nie wrzucam tutaj tych aktorów z tego powodu, że uważam, że najważniejsze jest na tym etapie wykonywania analizy systemu zastanowić się, dla kogo, y, będzie ten przypadek użycia dostarczał wartość, a jeśli ten aktor, który będzie, y, brał udział w realizacji tego przypadku użycia, jest innym systemem, który będzie nam potrzebny do wykonania tej czynności, za którą de facto odpowiada ten, y, analizowany obszar, zostawiam to na późniejsze etapy analizy, ponieważ tam będę odpowiadać sobie na pytanie nie tylko co chcę zrobić, ale również jak. I posłużą mi do tego inne diagramy, na przykład diagram sekwencji, na którym widzę, y, właśnie mm, mój analizowany, y, zakres, ale również inne współpracujące systemy i dzięki temu w innych, na innych diagramach, na diagramie komponentów również będzie to dobrze widać.